Dobry wieczór, moi drodzy. Zaczynamy nasze spotkanie. Od czego? Otóż trwa protest polskich maszynistów kolejowych. Powiem od razu, ściskam im prawicę. Jestem z nimi. W czym rzecz? Po pierwsze, maszyniści kolejowi, kilkaset osób, to elita polskiego kolejnictwa. To fachowcy, to ludzie, którzy troszczą się o bezpieczeństwo nasze, kiedy jeździmy pociągiem, troszczą się, by wszystko szło punktualnie jak w zegarku. Co to jest kolej najpierw? Kolej to moim zdaniem są trzy grupy społeczne. Właśnie ta elita, która stanowi o jakości pracy polskiej kolei. Do tego dopisać trzeba też szeroko rozumiany personel zabezpieczenia ruchu, czyli tych wszystkich, którzy pilnują, by energia elektryczna, płynność, wszystko zostało zabezpieczone, informatyka i tak dalej. Druga grupa, o której mówię niestety tylko źle, to dyrekcja, a właściwie skrzyżowanie polityki, mafii i dyrekcji w polskim PKP. To są ludzie, którzy żerują na tej firmie, którzy nie mają żadnej wizji rozwoju polskiej kolei państwowej. I trzecia to oczywiście pracownicy, których jest kilkadziesiąt tysięcy i to są ci, z którymi my spotykamy się, kiedy jedziemy pociągiem. W czym rzecz? PKP, Polskie Koleje Państwowe za komuny były wyjątkową instytucją. Dlaczego? Ponieważ miały znaczenie strategiczne. Dla kogo? Dla Związku Radzieckiego. Trasa wschód-zachód, zachód-wschód była kluczowa z punktu ewentualnej agresji na zachodnią Europę. To po tej trasie kolejami powinny być przerzucane na zachód czołgi, wszystko, co się wiąże z uzbrojeniem atakujących wojsk. I dlatego PKP było potęgą. Na czym polegała ta wyjątkowość? Miała własną służbę ochrony kolei. Miała własne szpitale, miała własne domy wczasowe, miała nawet własne więzienie. I doinwestowanie polskich kolei państwowych było naprawdę znaczące. Włącznie z tym, że kiedy trzeba było do Huty Katowice zbudowano kolej szerokotorową, co oznacza, że mogliśmy bez przeładowania dowozić w te i z powrotem towary ze Związku Radzieckiego i dalej z Azji, z Indii, Kazachstanu, Bóg wie skąd jeszcze.
To była kolej tamtej epoki. Ale to się skończyło. Skończyło się, bo przyszły nowe czasy. I co w tym momencie? Otóż od tego momentu zaznacza się gwałtowna zapaść w polskim kolejnictwie. Zbudowano raptem przez te 30 parę lat tylko kilkadziesiąt. Nie powiem dokładnie dane, które mam, być może nie są szczegółowe, ja mam dane 42 kilometry linii kolejowej. Przecież to śmieszne. Zmodernizowano tak kolej, że na przykład pociąg jadący z Warszawy do Poznania, tak zwana kolej Berolino, wydano na ten remont kilka miliardów złotych i jedzie co szybciej, czy może o parę minut. I tak dalej, i tak dalej. Wszystko to wiemy, moi drodzy. Kolej zaczęła się cofać. Kto za tym stał? Za tym nie należy mieć wątpliwości, stało przede wszystkim lobby samochodów ciężarowych, lobby budujące drogi, lobby naftowe, czyli dające paliwo samochodom ciężarowym. I tak oto urósł na naszych oczach ogromny transport samochodowy, który przejął część ładunków z kolei. Chodzi tu przede wszystkim o tak zwane towary sypkie, czyli węgiel, kruszywo, materiały budowlane i tak dalej. I zamiast tych oczywistych rozwiązań, jakich? Było hasło, sam je kiedyś rzucałem, tiry na tory. Jeśli tranzyt między wschodem a zachodem, Niemcy i zachodnia Europa, kierunek Rosja i dalej, przebiega przez Polskę, to aż się prosiło zbudować układ, w którym po polskich torach, na naszych lorach, na naszych pociągach jadą tiry, które nie spalają, nie smrodzą, a są przewożone do granicy rosyjskiej, czy w tym wypadku białoruskiej, i my pobieramy opłatę, zarabiamy na tym. Tego nigdy nie zrobiono i ten problem cały czas jest, można powiedzieć, wyśmiewany przez właśnie mafię menadżersko, w cudzysłowie, cóż to za menadżerowie, którzy niszczą własną firmę na PKP. I teraz co w związku z tym? W związku z tym mamy sytuację taką jak dzisiaj.
Kolej upada, a jednocześnie, i to jest bardzo ciekawe, polskie lobby ekologiczne, te środowiska, które tak, można powiedzieć, głośno, tak agresywnie potrafią upominać się o czyste powietrze, o likwidację budowy dróg i autostrad, nawet się nie zająkną o tym, by przerzucić ruch kołowy na kolej, by doinwestować kolej właśnie na tych trasach tranzytowych, by oczyścić powietrze. Aż się nasuwa pytanie, kto za tym stoi, kto dopilnował, że ci ekologowie jakoś tego problemu w ogóle nie widzą i nie chcą go postawić. Czy to jest uczciwe z ich strony? Czy na tym ma polegać prawdziwy ekolog? Co w związku z tym? Mamy dodatkowy problem, moi drodzy. Tym drugim problemem jest firma Cargo. Firma Cargo to polski potentat, państwowa firma, która była właśnie firmą od przewozu towarów sypkich. To ogromna ilość wagonów, w tym i cysterny, do przewozu węgla, ze Śląska do portów, do przewozu zboża i tak dalej. Dzisiaj firma Cargo jest bez mała w stanie upadłości. Wyrzuciła już na bruk 4000 pracowników. Za chwilę pójdzie 1000. Następne 1500 jest przewidziane na rok chyba 26. Kto był pierwszym, który tak zdecydowanie ukierował Cargo do likwidacji? Niejaki Mateusz Morawiecki. Zdziwicie się. Przecież to dobroczyńca dla większości Polaków, to dobroczyńca. Na czym polegało jego działanie? Otóż Mateusz Morawiecki, kiedy zimą zaczęło wyglądać, że będzie potrzebne więcej węgla do ogrzania mieszkań, nakazał przestawienie transportu cargo na odbiór węgla z portów, nawiasem mówiąc najczęściej ruskiego przez cwaniaków, między innymi z PiS-u, którzy niby węgiel kazachski czy inny, ale to był ruski węgiel albo jeszcze gorzej ukraiński sprzedawany przez Rosjan. Dowozili do portów bałtyckich, a tutaj cargo otrzymało nakaz, że ma to rozwieźć po Polsce. Efekt był jaki? Cargo musiało wymówić umowy tym swoim stałym odbiorcom i przez to straciło kontrakty i te kontrakty przejęły często firmy, a to Orlen, a to jakieś większe polskie spółki, a to nawet niemiecka firma od transportu kolejowego. I dzisiaj cargo jest na skraju upadłości. A co to znaczy, jeśli tracimy cargo? To jest jedyna prawdziwa firma, która dysponuje majątkiem, dzięki któremu możemy przewozić na czas konfliktu to, co potrzebuje wojsko, tam gdzie akurat coś jest potrzebne. Likwidacja cargo to jest utrata cząstki infrastruktury bezpieczeństwa państwa. Ale i likwidacja cargo to jest także skazanie nas na transport drogowy paliwa, kruszywa, wszystkich innych rzeczy. Jeśli będziemy budować CPK, jeśli będziemy budować elektrownię atomową, które mnóstwo tego towaru będą potrzebowały i będziemy to wozić samochodami, koszt tego będzie horrendalnie wysoki, bez porównania wyższy, ale cargo nie będzie, a to ono powinno się tym zająć. I to jest ten dramat, w którym się znaleźliśmy. I teraz, jeśli mamy maszynistów kolejowych, jeśli mamy ludzi, którzy troszczą się o swoje miejsca pracy, to troszczą się także o to, żeby Polska miała własną kolej, tani transport, poczucie bezpieczeństwa i przyszłość. Tymczasem co robią menadżerowie na kolei? Modernizują linię kolejową między Warszawą a Radomiem przez kilkadziesiąt lat. Po to, by na końcu stwierdzić, że nie doszacowali, jak wiele potrzeba energii elektrycznej, w związku z tym pociągi jeżdżą praktycznie tak samo wolno, jak jeździły. Nasi menadżerowie ordynują budowę linii kolejowej między Ełkiem a Białymstokiem za kilka miliardów złotych. Ełk, Białystok. Komfortowy transport. Coś z tego rozumiecie? To jest sabotaż. To jest sabotaż i dzięki tylko takim ludziom, jak maszyniści kolejowi, możemy temu zapobiec. Naprawa polskich kolei państwowych musi się zacząć od strategii rozwoju. Ale ta strategia rozwoju nie może zawierać tego, co zafundowano w tym roku, mianowicie pociąg wakacyjny do Chorwacji, składający się z ilu? Z dwóch chyba wagonów, który na każdej tam stacji, w Wiedniu, w Lublanie, gdzieś tam jest doczepiany do jakiegoś innego, czyli te dwa wagoniki są przeczepiane, doczepiane, żeby dociągnęły do Rijeki w Chorwacji. Podoba wam się to?
Przecież to jest anarchia. To jest dowód, że ci ludzie powinni zostać natychmiast zdymisjonowani przez pana ministra infrastruktury. Powinna zostać powołana zupełnie nowa dyrekcja. Kolej jest czynnikiem strategii przetrwania Rzeczpospolitej. Strategii raz konkurencyjności gospodarczej, bo to jest tani transport, dwa bezpieczeństwa podróżnych i ruchu, bo to jest bezpieczne, trzy bezpieczeństwa na czas wojny. Tymczasem to, co jest robione, to to, żeby z kolei praktycznie zrezygnować. Dlatego dołączmy, poprzyjmy maszynistów kolejowych, bądźmy tymi, którzy rozumieją powagę sytuacji i nie dopuśćmy do tego, co się stać. A stać się ma upadek polskiej kolei państwowej z jeszcze jednego powodu, moi drodzy. I to też musicie wiedzieć. Kolej w czasach komuny została poniekąd uwłaszczona ogromnym majątkiem w postaci terenów. Linie kolejowe, bocznice, zaplecze przeładunkowe i tak dalej. To często dzisiaj niszczeje właśnie zamiast pracować na skutek tej głupiej polityki likwidacji cargo. Ale to jest wielki majątek w postaci ziemi i terenów, często znakomicie ulokowanych w centrach miast, albo na stacjach tranzytowych, albo w miejscach, w których rzeczywiście koncentruje się ruch handlowy. I teraz chodzi o to, że te mafie, mafie różnej maści, czyhają na to, by się dorwać do tej ziemi, by ją za bezcen przechwycić, bo kiedy kolej będzie w zapaści, będzie musiała się pozbywać tych terenów nie po cenie godziwej, a po cenie byle jakiej, by przetrwać. Tak jak zaczęła to robić Poczta Polska, która znakomite tereny, które ma, musiała wyprzedać, żeby zapłacić ludziom pensję. Mówię z emocją, bo to jest ten adres o strategię gospodarczą dla Polski. Mówię to z emocją, bo takie firmy jak Poczta, jak PKP i inne wymagają radykalnej naprawy. Naprawy prawdziwie menadżerskiej, naprawy uzgodnionej z tym najlepszym składem pracowników, którzy przetrwali w tej firmie. Nie dopuśćmy do zapaści polskich kolei państwowych i do tego, żeby tylko pocztowcy, ewentualnie ruch pasażerski rządził na tej kolei. To będzie klęska nas wszystkich. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Dariusz Grabowski jest z wami.